Zawodnicy Daniel, Daniel, Dan, Daniel i Marek potrafią, czekają na Sebastiana Zielińskiego, już się umawiają, ja bym chciał na torze walczą. A tutaj fajnie będzie zaraz miły. No, coś wykombinują chyba. Coś się za bardzo i jest. Tak, słucham? Jest miło, fajnie, sympatycznie i jedynie, ta, nawet fotorepo, fotoreporterki nawet, aparaty fotograficzne nawet są ten.
A, się szampana boją.
Byście mieli jakiś szacunek do aparatu foto.
No, niestety, daleko było.
Ale to jest radość wielka, fajna, miła, sympatyczna. Brawo panowie, brawo dla Daniela, brawo dla Marka i brawo dla Sebastiana. Proszę Państwa, Suzuki Grandys Duo i Team Recykl na podium. Dziś o godzinie siedem, puchary Mariana jutro, przepraszam. Pięć pucharów. stu ludzi nominowanych. Dzisiaj w nocy będą obrady. Pięciu szczęśliwców dostanie puchary. Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, Szymek Strankowski, zapraszam na podium. Klasa junior. Świetna sprawa, Szymek. Uczył się, uczył jeszcze dzisiaj i powiedział przed startem, całe życie trzeba się uczyć.